Czy w Polsce wciąż funkcjonuje stalinowska zasada dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie?
Przecież nikt nigdy nic nie słyszał.
Pomówienie kończące się więzieniem.
Miałem pracę, dom, wychowywałem sobie dzieci, a tu pewnego dnia wszystko się ucięło.
Anonimowy list,
Który opisywał, że do takiego zdarzenia doszło, opisywał, kto brał w tym udział.
którego nie ma w aktach sprawy.
No to jak Mejl zaginął?
Zaginął.
Śledztwo, które nabiera rozpędu po śmierci zabójcy.
To co, on czyhał na jego śmierć, jak on miał dopiero 50 lat, on wiedział, że on zaraz umrze?
Czy niewinny człowiek został wrobiony w morderstwo?
Ja ci udowodnię za wszelką cenę, że tam byłeś.
Próbują mi wmówić coś, o czym pojęcia nie mam.
Pierwszy w powojennej Polsce proces o kanibalizm. Czy ta zbrodnia naprawdę mogła się wydarzyć?
Dla mnie zabić człowieka to nie problem.
Audioserial reporterski Moniki Góry Kanibale. Audioteka. Dobrze opowiedziane historie.